Ejo, z tej strony Dexag, a to jest ponownie Dead by Daylight. I słuchajcie, jako iż jest to pierwszy film, który nagrywam, uwaga, nagrywam, a nie wrzucam, w październiku, no to myślę, że możemy sobie zrobić taki klimat troszeczkę spooktoberowy, halloweenowy. Ten gościu idealnie się na to nadaje. E, nie, ale dążę do tego, że po prostu światełko sobie ustawiłem na taki pomarańczowy kolor i... <clears throat> Anyway. Ogarniamy sobie kolejnego mordulca, The Unknown. Yes. Ja na szybko może wam tutaj tylko przeczytam, jakie mam perki. Zauważcie, że jest to pierwszy raz, jak gram postacią, która nie jest wymaksowana jakoś, nie mam żadnego prestiżu wbitego. Nie są wszystkie perki tutaj fioletowe na, na trzecim poziomie, prawda? I dlaczego? Ja mam w cholerę tak naprawdę blood pointów aktualnie. Mógłbym go sobie poulepszać, więc dlaczego tego nie zrobię? Nie wiem, bo jestem dziwny i chcę sobie utrudnić. Nie, naprawdę mi chodzi tylko o to, że chcę zobaczyć, jak perki są w różnych kolorach na odcinku. Nieważne, no, tu nie ma co się doszukiwać jakiejś głębszej logiki, tak? Po prostu jestem dziwny. E, więc co my tutaj mamy? Unbound od Unknowna właśnie perk. E, jest to perk, który aktywuje się na dwadzieścia siedem sekund po tym, jak Survivor zostanie jakoś sobie uszkodzony, tak, dziabnięty. E, i to powoduje, że przez ten czas, jeśli przeskoczymy przez jakieś okno, dostajemy na dziesięć sekund siedem procent pośpiechu. E, mamy No Holds Barred, czyli że jak jakiś generator zostanie naprawiony, to byt blokuje generator z największym progresem na dwadzieścia pięć sekund i widzimy wtedy jego aurę. Mamy szybciuchę, czyli tak dość standardowo. I mamy jeszcze Unforeseen, czyli fajny też bardzo perk od Unknowna, który powoduje, że jeśli uszkodzimy generator, to nasz zasięg naszego terroru przechodzi na jakby właśnie na ten generator, nie wiem, na trzydzieści dwa metry w zasięgu tego generatora, to przez dwadzieścia dwie sekundy tam znajduje się mój zasięg terroru, więc może być to dość mylące dla surwów. E, offering już myślę, że mam jedno memento mori, ale nie, myślę, że to sobie zostawimy na, na kolejny raz, bo jeszcze mam w ogóle zarąbistego absolutnie skinka do Unknowna z poprzedniego Rift Passa, e, który będzie trzeba zaprezentować, no ale to myślę, że sobie w jakimś następnym odcineczku ogarniemy, bo, bo tak, bo najpierw bym wolał zagrać takim klasycznym tym Unknownem, więc ta. Dobra, ready, nie ma co. Kurczę, ale ja lubię tą postać, on jest dziki, nie można go obracać. Smutno. No ale cóż.
Nie wiem, ogólnie ja też nie grałem tą postacią jakoś wiele razy, więc um, nie wiem, no zobaczymy. Mam nadzieję, że jak najlepiej to pójdzie. E, wow, i zobaczcie w ogóle, kuźwa, jaka śliczna, piękna koszulka. Freddy F NAF. Tak, pokocham Freddy F NAF. Niedawno sobie tutaj sprawiłem taką koszulkę. Zastanawiałem się, czy nie poczekać z nią do jakiegoś odcinka z Freddy F NAF. Ale stwierdziłem, że nie ma co czekać. Tak piękny t-shirt musi, musi ujrzeć światło dzienne. No także, dobra. Ostatnie jakieś pstrykanko rzeczami, gnatami. I lecimy, więc jakaż to będzie mapa? Hm? The Temple of Purgation Red Forest. No dobra. Niechaj i tak będzie. To jest ta mapa, okej. I bardzo szybko mamy tutaj kogoś chyba. Coś tu było robione. Albo i nie. Te geny zawsze tak się świeciły? Nie wiem, powiem wam, że zagrałem sobie jeszcze ogólnie dwa meczyki przed tym odcinkiem i jakoś dziwnie mi się troszeczkę gra. Hej. Hej, jak ona ma? Feng? Okej, ledwo ją dotknąłem tak naprawdę. Trochę za wcześnie się zamachnąłem, chociaż może właśnie nie, skoro ją trafiłem ostatecznie. Chodź. Chodź, będziesz tutaj moją pierwszą ofiarą. Znaczy ofiarą jeszcze nie, no. Na haka lądujesz po prostu. Tutaj mamy jakiś najbliższy haczyk, więc sobie ciebie powiesimy. Dobra, fajnie, to już jest spoko start w momencie, gdy... No, przed... Przed zrobieniem jakiegokolwiek gena chciałem powiedzieć, że po prostu ktoś został tutaj. Uuu, stary, to ci nie wyszło. Dobra, teraz patrzcie to. Czekajcie, oj, tylko ja nic nie widzę. Biegnij. No nie pobiegłeś w tym kierunku, co chciałem. No to już trudno. Damy sobie radę. Tak czy inaczej. Dobra, patrzcie to. Uuu, ale cię w bambuko zrobiłem. O ty ciulu. <laughs> Dobra. To było zajebiste. Właśnie tutaj kluczowe jest sprytne korzystanie z tej teleportacji, bo on tą teleportację ma naprawdę bardzo szybką. Ten nasz unknown. Nieznany, nieznajomy, coś takiego. Ciekawe w sumie, jak to po polsku przetłumaczyli tą nazwę. Aż sobie chyba sprawdzę po tym odcinku.
To jest coś, to jest naprawiony generator. Już się chciałem pytać, czy to jest coś robione. Mm, tu było coś robione, ale to jest kopnięte, okej. No to nie ma co, Gostek. Ciebie na razie sobie tutaj zostawiamy. Lecimy do następnych genów. U! Hejka. No dawaj. Pik. Ty go sobie ściągniesz, ale ty polecisz zaraz na haka, więc nie ma problemu. Ty uciekaj. Dobra, wymienicie się. Na zmianę możecie wisieć, mi to nie przeszkadza. Mm. A lećmy za tym gostkiem od razu. On tu gdzieś spieprzył. No cóż, tu nie jest nic robione. Dobra. Ja go gdzieś tam słyszałem. Ale... To było słabe. Uuu, <laughs> ale z twojej strony zagranie było dużo gorsze, więc... Tak właściwie to się nic nie stało. Spieprzaj. Uciekaj, łajzo. Tutaj uważajmy na paletkę oczywiście. Chodź, koleżko, bo ty już raz wisiałeś, ten nas śledzi coś. Gostek. Takich ludzi trzeba ukarać. Oj, w dupę, to był w drugą stronę ten ślad. Okej. Sam to sobie zrobiłeś, stary. Sam to sobie zrobiłeś. Dobra, i ciebie powinniśmy dorwać w tym momencie. Jak mówiłem, tacy ludzie muszą być ukarani. Co to był za lag? Widzieliście to? Jak mnie cofnęło na chwilę? Okej. No ale nic się nie dzieje. Oj, tu ktoś wisi już. Nie jest źle. Trzy geny im zostały. Znaczy nie jest też jakoś bardzo dobrze. Tu się jeszcze tak naprawdę wszystko może zdarzyć w tym meczu. Także wiecie jak jest. Dobra, pójdźmy do tych troszeczkę bardziej odległych generatorów. Uuu, hej. Dobra, lecimy za nią. Ona chyba nawet wisiała. Raz wisiała? Wisiała. To się zgadza. Pyk.
Pato! Gdzie ona jest? Tu. Uuu, no jak mówię, trzeba dobrze korzystać z tych teleportacji, bo to jest absolutnie zajebiste, jak się z tego dobrze skorzysta tutaj. Fajnie nam się zespałnił w ogóle gościu tuż przy haku. Albo i nie. Okej, okay, znaczy, bo oni też chyba mogą niszczyć te miejsca, do których ja się tutaj teleportuję. Pójdźmy do tego generatora, bo on coś mi jest tu podejrzany. Nie? Okej. No to nie. A tu coś, coś tu się kryje? Wow! Okej, to było idealne. To było absolutnie idealne. Ej, to ciebie, koleżko, chyba musimy wyeliminować, co? Pyk. Dobra. Idealnie. Idealnie, więc niestety... En- Entity Spray. Okej. I mean... Ja jeszcze misnąłem ten pierwszy atak, nie? Ty mogłeś uciec. Ja nie... Znaczy oni mnie prosili, żebym go nie wieszał, ale... Nie ma, chłopaki, co wy. Tak będzie bardziej fun. Dobra. To ty również lecisz, koleżko. Ej, nie, jest całkiem fajnie, actually. Actually jest całkiem fajno. Gdzie tu się wchodzi? Tu? Tu. A tu nikogo nie ma. No dawaj. Uhuhu. No niestety. Już tak widziałem, że nie miała gdzie uciec. On się chyba spawni, kiedy ja ich uderzam po prostu. Te miejsca, do których ja się mogę tepać później. Ciekawe. No jak mówię, nie jestem do końca pewien nawet. A to jesteś ty. Jest druga ta Chinka. No okej. Najwyraźniej... O nie! Jego nikt nie uratował! Ej, bo to już. Okej, to był szybki mecz. To był chyba bardzo szybki mecz. dwanaście minut mi się to nagrywa. Szybciucha mi łapie. Dobra, teraz tylko, żeby nie znalazła tego włazu. Coś czuję, że mi ucieknie. Takie przeczucie dzikie. Ona jest bardziej w tą stronę. Kuźwa. Ona jest gdzieś w tą stronę, okej.
Okej. Mamy to, więc dobra, teraz pytanie, czy... Czy kręcić się przy włazie po prostu? Bo mógłbym zamknąć ten właz, ale to by było troszeczkę ryzyk fizyk. I to, czekajcie, zaczekajmy może aż szybciucha mi złapie. Bo ja widzę, że ona nie jest absolutnie nigdzie w pobliżu. Albo nie. Bo to jest jedno wyjście, to ona będzie biegła do drugiego. Dobra, zamknę po prostu. Ona będzie biegła do drugiego, czyli gdzieś tu. I teraz pytanie... Oj. Nie. Nie, bo to jakieś kruki by były, ona by już dłużej się chowała w takowej szafie. Okej, no ja mogłem sobie to zepsuć troszeczkę, może trzeba było stać przy tym włazie, no ale wiecie. Byłoby nudno, tak się coś dzieje. Przynajmniej. Um, Okej. To znaczy ona otwiera chyba to już, co nie? Ta, ona to otwiera. Nie. Co? Wait, what? Okej, come on. Nah, bro. What the fuck? O, cześć. Okej, no to jesteś moja. Nie jesteś moja. Chodź. Chodź, nie ma co tego przedłużać. I zrobimy Mori! Come on, Mori, dawaj. Mamy to. Okej, tylko chodź w jakieś fajniejsze miejsce troszeczkę, bo chcemy tutaj mieć yy, ładne Mori do odcinka. Powinno być okej. Więc... Oj nie, tu jest głaz! Ładne Mori, co? Ej, to jest przesada. To, to, to nawet nie jest ten głaz, ale... <laughs> Ja pierdzielę, no dobra. Tyle było z mojego ładnego Mori. Um. No cóż, dobra, w każdym razie nie było źle. Nie było źle tutaj absolutnie. Poszło całkiem fajnie. Także myślę, że to jest najważniejsze, nie wiem. <clears throat> Na następny film z Unknowna może sobie weźmiemy tak typowo już Mori. Eee, myślę, że już go wbiję na ten pierwszy prestiż. Może nawet zrobimy to teraz, dawajcie chłopaki. Zrobimy to teraz! Ładnie będzie na odcinku. Lecimy z tymi levelami. Wbijmy sobie na pięćdziesiąty. I ostatni sobie wbijemy tak już tradycyjnie. Plus cztery mori, nieźle. Więc co my tu mamy?
Hmm, chyba nie ma specjalnie jakoś takich rzeczy, które by mi się tu rzucały w oko. To jest do mapy, ale tam mnie nie interesuje, to jest Raccoon City. To mnie absolutnie nie interesuje. Red Forest. Nie wiem, niech będzie, to jest czerwone, więc niech będzie, jest ładne. Reszta whatever. Niech się odblokuje cokolwiek. I wbijamy sobie pierwszy poziom prestiżu. Także w tym momencie, jak widać, mamy już wszystkie fioletowe te perki. Mm. No i cóż, to by było na tyle. W następnym odcinku zagramy sobie tym absolutnie pięknym skinem. Ja go już sobie nawet zaaplikuję. No nie, to jest śliczne absolutnie. Ten detektyw, policjant, cokolwiek to jest, policjant bardziej. Chociaż jedno nie wyklucza drugiego. Czyż nie? Yy, no ale dobra, to tam kiedy indziej. Tak naprawdę następny odcinek nie będzie z tego Unknowna. Ja mam innego killera zaplanowany na następny odcinek, ale myślę, że potem sobie yy, w miarę prędko wrócimy do tego Unknowna i zagramy sobie również tym skinkiem, więc dobra, ode mnie to by było na tyle. Do zobaczenia w następnych. Na razie.